Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnym odcinku O co zakład. Dzisiaj ze mną jest Jcob.
Na samym początku chciałem powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, to co kupiłem, to miało być czerwone. Więc nie wiem jakim cudem moje włosy są całe różowe. To po pierwsze. Po drugie, trzy razy prysnąłem tym sprayem, czy jak to tam się nazywa, i tego brakło, dlatego nie mogłem całych włosów zrobić. No ale ta główna część jest. A poza tym, to przejdźmy do odcinka i niech to jak najszybciej się skończy.
No tak. Możecie się pośmiać z Jacoba teraz. E, także naprawdę cieszę się, że ten odcinek e, wygrałem. E, no dobra, Jcob, ale przynajmniej no oprócz tego, że masz różowe włosy, wybrałeś kogoś zwycięzcę z poprzedniego odcinka, który tam e, napisał jakiś ciekawy komentarz.
Tak jest.
Kto to jest?
Tango Tango, który opisał dwa spotkania Manchesteru United kontra Chelsea oraz Walencji kontra Sewilli. Zrobił to w bardzo fajny sposób, także dziękuję Ci bardzo za komentarz. Oczywiście zgłoś się do mnie po odebraniu nagrody.
No a ja wybrałem Kuba X Ezil, który wybrał spotkanie Manchester United kontra Chelsea i Werder Brema kontra Hamburger, które to mecze dzisiaj zagramy, także też zgłoś się do mnie, piszcie na maila. A ostatnio wygrałem z Jacobem w FIFA, dostałem dwa punkty handicapu, no i te punkty handicapu mnie uratowały, ponieważ Jcob w tutaj typowaniu wygrał trzy do dwóch, natomiast dwa punkty handicapu dla mnie, no i wynik robi się cztery do trzech dla mnie, także zwycięstwo, jej! No i mam nadzieję, że zwyciężę też w dzisiejszym odcinku.
Nie.
Nie. Myślę, że możemy przejść do pokazywania naszych składów. A więc to jest skład Jacoba, złożony właśnie z Chelsea, United, Hamburgera i Werderu. No a to jest mój skład, także ja składu Jacoba nie widziałem, zaraz zobaczymy. No i Jcob nie widział mojego składu, więc mam nadzieję, że go lekko zaskoczę. Przypominam, że w opisie macie prezent od S T S-u, więc zapraszamy bardzo serdecznie, sprawdźcie. No a my powoli możemy przejść do meczu, no i mam nadzieję wygrać drugi raz z rzędu, a nie przegrać. Także zapraszam Was do oglądania spotkania. No to pokaż Jacobie, co wykombinowałeś z tych czterech zespołów. O, srebrna karta.
Ja mam coś takiego. No mam jedną srebrną.
Proszę bardzo.
A, bo ty sobie całą obronę zrobiłeś.
Młodzież z przodu widzę.
Tak, młodzież z przodu i właśnie nie wiem, czy mnie to nie pokona, no ale zobaczymy. Martial, jego się chyba najbardziej boję z tych wszystkich tutaj kart. Bo wiem, jak się nim gra, niestety.
Tak.
I jest kozacki.
No i tutaj ciężko by było nie wykorzystać i Kante, i Pogbę, więc oboje ich mamy w składzie, więc cóż, zaczynamy, zobaczymy jak to będzie, czy będzie drugie zwycięstwo z rzędu, czy nie.
No zobaczymy. Tak.
<laughs> Oby tak.
O, nie dam się.
E, oczywiście tutaj mam Schneiderlin jeszcze z United wykorzystanego, ale dobrze wiemy, że on jest...
Albo Francuz, no to jest...
Tak, jest już w, W Evertonie, więc no, jak coś to, to jak on strzeli bramkę, to się nie liczy.
Pa-
Żartuję.
Okej.
O nie! Tak jest! Wybij!
No, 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 no.
Tak jest!
Nie! Musonda z tej odległości na pustą bramkę nie potrafisz trafić?
Pięć gwiazdek skilli jest, ale celności nie ma.
Nie.
I muszonda, muszonda. Gdzie mi to? <laughs>
<laughs> Jak? Jak odepchnięty. Uh! Jaka piłeczka.
No nie!
Paul Pogba jeden do zera.
Adler!
Ary dostał piłkę. To nie ja dabuję, on sam dabuje. To jest jego normalna cieszynka postać.
No jasne, jasne, specjalnie. Ale Adler myśli, znaczy no mocny strzał i to z pola karnego, no dobra, wybaczę mu, ale taki spóźniony trochę ten refleks. No jeden zero, jeden celny strzał, no to nic dziwnego.
Tak jest.
E, my, ja, ja zero, to co, co jest, co jest dziwne, no ale dobra, to, to robimy troszeczkę inną taktykę.
Pięknie idzie mojemu zespołowi. Mojemu zespołowi.
cztery osiem cztery i gramy drugą połowę.
Nie.
O nie!
Jest Adler, świetna obrona.
Tak, a u mnie to już nie mógł tak świetnie. Jo, ależ dobra akcja. Nawet Pogba świetnie się tu zabrał. Jak to wybronił?
Jak to ręką, jak wczoraj Neuer to.
Jakby ten Neuer, no świetnie to wybronił.
Nie, to jest gol.
O nie!
Nice.
Każdy głupek. Nie!
Jo! Ej, to tak dziwnie leciało, że ja byłem przekonany, że to wpadło.
Serio? No. Jak blisko muszę zobaczyć.
Jak to?
O!
Ucieczka. O!
Nie!
<laughs> No jak strzelasz z takiego kąta, to czego ty oczekujesz?
Ale słupek! Znowu jakby...
No ale przecież tam bramkarz stał z innego kąta.
Ale gdzie? No patrz, przeszło obok niego.
No ale gdzie tam przeszło obok niego?
Nie.
Dawaj. Yy. O, dobra. No nie!
Serio?
Nie!
Ale zachowanie Adlera było najgłupsze na świecie.
Nie! Może ty masz jakąś gorszą wersję jego.
Nie wiem, ale znowu... O.
Damn it, srebrny, a byłbyś bohaterem, Adler, ładnie.
Cztery minuty, okej, idealnie do kontry. Dawać, dawać, dawać. Chyba że na krótko i do rogu.
A!
Dobrze.
Damn it. O nie, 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 nie. Eee! Nie!
Tak jest!
Nie! Nie wierzę w to!
Dawuj!
Jakie to było...
Dawuj! Dawuj! Tak.
Jak? To jest właśnie ta dziewięćdziesiąta minuta w fifie, nie?
Tak jest! Tutaj za lekko zdecydowanie strzeliłem.
Ja!
<laughs> Pogba!
Co za...
Tak jest! Gramy dogrywkę. Tak jest!
No sędzia pół...
Sędzia zbój! Sędzia zbój!
Nie.
Tak jest. <laughs>
Nie wierzę w to po prostu.
Wow! Rozklepany! dwa jeden. Pięknie, pięknie, cudownie, jest dobrze. Z pierwszej piłeczki, jak w B-klasie. Wow, Pogba! Tak jest, w końcu pokazał, na co go stać. trzy jeden. Tak jest. Tak jest! trzy jeden, dwa punkty handicapu. Ale to uratowała mnie ta kontra w dziewięćdziesiątej.
Nie wierzę.
To jest koniec. Z jednego tak naprawdę punktu handicapu minusowego dostaję dwa na plus. Uff, i druga wygrana z rzędu, to cieszy, to cieszy. No dobra, no to teraz przejdźmy do typowania na kolejny tydzień, no i dla meczów do wytypowania przez was. Dobra, z racji, że wygrałem, ja pierwszy typuję te spotkania, które nadchodzą, czyli Bayern Bayern jeden do trzech, czyli trzy do jednego dla Bayernu Monachium. Mimo że na wyjeździe to myślę i mimo tej porażki z Realem Madryt, myślę, że powinni to wygrać. Dalej Valencia Sevilla, tutaj stawiam bramkowy remis po jeden. No i zobaczymy, czy ten, to spotkanie Ligi Hiszpańskiej zakończy, zakończy się właśnie takim wynikiem. Dalej United kontra Chelsea. Przepraszam cię, Jcob, ale stawiam dwa do jednego dla Chelsea. No i mimo, że to, wiecie, gramy w Manchesterze, mimo, że tam ciężko się zdobywa bramki, ciężko się wygrywa i jednemu, i drugiemu zespołowi, to jednak stawiam na Chelsea. Dalej Marsylia, Saint-Étienne, jeden do zera dla Marsylii. Też bardzo blisko te zespoły są siebie w tabeli, nie, więc myślę, że bardzo ciekawe spotkanie, ale tylko jedna bramka i to właśnie dla gospodarzy. Werder kontra Hamburger, tutaj też bramkowy remis, ale tym razem dwa do dwóch i zobaczymy, jak zakończy się to spotkanie Ligi Niemieckiej. No a jakie są twoje typy, Jcob?
No dla mnie Bayer Leverkusen kontra Bayern będzie zero do dwóch, czyli goście przyjadą i wygrają dwoma bramkami, nie tracąc przy tym żadnego gola. Bayern jest ostatnio w gazie, właśnie tak jak powiedziałeś, pomimo porażki z Realem, moim zdaniem nie wpłynie to na ich formę w lidze. Valencia Sevilla będzie jak dla mnie jeden do trzech dla Sewilli. Sevilla niesamowicie gra w tym sezonie i moim zdaniem utrzyma to, strzelając trzy bramki. Walencji uda się strzelić tylko jedną. Manchester United kontra Chelsea. No tutaj oczywiście serce podpowiadało mi, żeby postawić na Manchester United, jednak pójdę po rozum do głowy i obstawiam wynik jeden do jednego. E, Olympique Marsylia Saint-Étienne, e, to też, tak jak Kamyk powiedział, spotkanie bardzo bliskich drużyn i tutaj też obstawiam remis, tym razem troszkę więcej bramko, troszkę bardziej bramkostrzelny dwa do dwóch. No i na sam koniec Werder Brema kontra Hamburger. Obstawiam, że będzie dwa jeden dla Werderu, tylko dlatego, że są gospodarzami tego spotkania i wydaje mi się, że uda im się zwyciężyć.
No dobra, to były nasze typy na ten tydzień, a co wy możecie wybierać na kolejny tydzień, to spotkanie El Clasico, Real Madryt, F C Barcelona, następnie Borussia Mönchengladbach kontra Borussia Dortmund, też dwie Borussie, dalej Fiorentina, Inter Mediolan, e, następnie Olympique Lyon, e, A S Monaco i West Ham United kontra Everton. Jeżeli West Ham chce się utrzymać, chce mieć tym pewne utrzymanie, no to musi z tym Evertonem wygrać, a to będzie ciężkie, bo Everton walczy pewnie o puchary, gdzieś tam my, ma, ma z tyłu głowy to, że, że mogą o te puchary zahaczyć.
A będzie ciężko.
Przypominam, że spotkania Ligi Niemieckiej, Włoskiej, e, Francuskiej oraz Hiszpańskiej możecie oglądać w S T S T V. E, prezent do S T S-u jest na dole. Przypominam jeszcze raz, popatrzcie jeszcze chwilę na Jacoba różowe włosy. <laughs> Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek do Jacoba. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.